Siemano ludzie, z tej strony Blundi, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy grę o nazwie Aquario, czyli to wyścigi w basenie, także będziemy musieli innych, innych, albo botów, albo innych graczy, ja sam tego już nie wiem, spychywać z drogi do zwycięstwa. Więc no, zaczynamy. Ja sobie grałem takim kiciusiem, fiu. Dobra, już jestem piętnasty. A to jakiś bonus szybkościowy, ale nic go nie zebrałem, głupek ze mnie. Mm. Hmm, dobra, pieprzyć to. Siapa-tapa-tu. Nie, nie złapałem tego, najgorzej. Nie. <laughs> No trudno, lecimy, lecimy dalej. Była reklama, ale to ja nie chcę mieć reklam na odcinku, bo, bo to mogły być głównie gry, a nie jakieś tępe reklamy. Siup, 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 siup. Może zrobić jakiegoś jednego cheata na jednej stronce do tej gry. Hmm. Już jestem w top dziesiątce, za chwilę będę w top piątce. Hmm. To piątka jest już moja. Hmm. Podium też już jest moje. Miejscu pierwszy, gdzie jesteś, bydlaku, z pierwszego miejsca? Hmm. Bye bye. Oż kurwa. Kurwa. Nie. To nie tak miało być. Ja chcę tego cheata. To to sprawdzić. O, to, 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 to i co to? No i co złapałem samochody. Hmm. Halo, halo, gierka. No. Jezu. Hop. I tak od razu. Fiu, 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 fiu. Kurwa! Żeby poćwiczyć. I od razu, fiu.
Jest! Jest! Miejsce pierwsze! Nie! Stój! Oddawaj mi to! W dupę ci chuj! Jak on tak szybko tutaj przybył, ten, ten Queen z Rosji? To jest oryginalny Queen. Dobra. I tak jestem pierwszy. Yeah! Cheat się opłacił. <laughs> Jeden kill. Eee, tam, trudno. Także jedna rzecz, że kotek Blundi wygrywa. Ja jak co to takie psy. Nie chcę obrażać fanów kotów. Hmm. I to jest największy błąd moim zdaniem tej gry. Teraz spróbuję wygrać bez tego cheata. Hmm. Hmm. O w dupę psa! Hmm. Tą gry, tej gry się praktycznie nie nagrywać przez te liczne reklamy. No. Ja pierdolę, ile tu jest reklam? O w dupę psa. No nie, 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 nie. Tak się nie nagrywa, tego się nie dziwię, jak to będzie. Ja, ja, ja tego już nie, nie będę nagrywał. Chyba, że będzie jakiś dobry wynik łapkami w górę, czy wyświetleniami. Ja już tej, tej syfowej gry nie będę nagrywał. Ja pierdolę. Ty. Ty, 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 ty. Kurwa! Jak to byłoby dwieście I Q zagranie? Ja się załamałem teraz, tak.
Już żeś też tak szczytował, że już jest na mecie. Nie no, ja pierdolę. Jak ja, jak ja jeszcze próbuję robić, to jakoś nic nie wychodzi. No kurwa. Nie, idźcie mi stąd. No. Ja już tego nie chcę, nie będę nagrywał, nie proście mnie o to w komentarzach, żeby akwario było. Nowa mapa City. Jeszcze jakaś reklama, kur... Nie no, nie da się tego nagrywać. Co dla reklamy, jakieś czarne krawy, kurwa. Kurwa, to jakie lagi jeszcze dodatkowo. Ja pierdolę. A ja to sobie zapieprzę. Jak więcej w tej grze jest reklam niż z całej gry. Zajebisty odcinek. Dobra, to ja to walę. Kończę odcinek teraz tutaj o. Może wam się podobało moje triggerety i rage. Ja to, ja to, ja to, ja to, ja to, ja to kończę. Może się podobało. Łapka w górę albo łapka w dół, co tam wolicie, subskrypcja. A się żegnam, cześć. Aaaa!